Mamy dziecko, nie dzwońcie na policję. Pilnuj go. Ten szkrab to mój fundusz emerytalny.
Tym razem porywacze zadarli nie z tym bobasem, co trzeba. Brzdąc w opałach. Dzisiaj o 20.
Niezła masakra. To nie było samobójstwo. To jeden z najbogatszych ludzi w kraju. Zatrudnił mnie, żeby pozbyć się szantażysty. To mogło być motywem zabójstwa.
Kości w niedzielę o 22. Dzisiaj wieczorem w Polsacie. O 19:30 Świat według kiepskich. O 20:00 Brzdąc w opałach. O 22:05 Dracula. Zapraszamy. Szklana pułapka. W poniedziałek o 20:00.
Miejsce ma potencjał. Śnieg to najlepszy interes. Bycza Góra to nasz dom. Zróbmy coś. Jeśli to dobrze rozegramy, góra pozostanie nasza.
Afera poniżej zera. Już za chwilę. Te możesz przegapić. Się kręci. Jutro o 9:30. Powraca. Kevin sam w domu. Jutro o 20:00. Wigilia w Polsacie. O 14:00 Anioły w mieście. O 16:15 odlotowy prezent gwiazdkowy. O 19:30 Kevin sam w domu. O 21:35 Wesołych świąt. Zapraszamy. Pierwszy dzień świąt w Polsacie. O 9:15 Kasper straszy w Boże Narodzenie. O 15:00 Brzdąc w opałach. O 16:50 Święta Last Minute. O 19:30 Kevin sam w Nowym Jorku. Zapraszamy.
Wesołych świąt.